Witam wszystkich fanów W W E, z tej strony Vince McMahon i jak wiecie, w tą niedzielę mamy pay-per-view, pierwszą galę pay-per-view w roku dwa tysiące czternastym. Mowa tutaj o Royal Rumble i mam dla was bardzo dobre dwie wiadomości. Pierwsza z nich jest taka, że już na początku gali poznamy specjalnego gospodarza jubileuszowej WrestleMania trzydzieści. Ale to jeszcze nie wszystko. Jak wiemy, w main evencie tegorocznego Royal Rumble Shawn Michaels będzie bronił pasa przeciwko Triple H'owi, ale Vince McMahon uczyni tą walkę jeszcze lepszą, ponieważ ta dwójka zmierzy się w konstrukcji Hell in a Cell. Royal Rumble już w tą niedzielę. Zapraszam do oglądania i dziękuję za uwagę.